Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus ukazał się znowu nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu, jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. A on rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie?
Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną. Oto słowo Pańskie. Nie da się ukryć, że takim szczególnym bohaterem tego fragmentu Ewangelii wydaje się być święty Piotr apostoł. I można powiedzieć, są tu takie pewne stacje, nad którymi warto się pochylić i zastanowić, żeby po pierwsze zobaczyć Piotra, ale też zobaczyć pewną rolę i zadanie, które Pan Jezus mu wyznacza. Pierwsze, co widzimy, to widzimy Piotra, który jest z apostołami gdzieś nad jakimś jeziorem, nad Morzem Tyberiadzkim, tak się ono nazywa. I pomimo tego, że Jezusa nie ma z nimi na początku, dostrzegamy, że apostołowie widzą w Piotrze pewien autorytet. Są gotowi pójść za Piotrem i realizować to, co Piotr wymyśli. Piotr mówi: idę łowić ryby i oni, to dobra, to my idziemy z tobą. Czują w Piotrze oparcie, czują w Piotrze kogoś, kto w sytuacji, w której jest po śmierci Jezusa, oni jeszcze nie są w pełni świadomi Jego zmartwychwstania, że w tym momencie Piotr jest dla nich oparciem. Nie? Jest kimś, kto cieszy się autorytetem, kto cieszy się szacunkiem, kimś, kto przejmuje rolę lidera, przewodzącego całej tej grupie uczniów, którzy tam się zebrali. To jest pierwszy moment, ten taki naturalny, nie wiem, wynikający z wieku, z doświadczenia, może z tej szczególnej roli, którą miał przy Jezusie, autorytet Piotra, za którym idą inni. I potem jest drugi moment, kiedy Jan już rozpoznaje Pana Jezusa stojącego na brzegu. Piotr okazuje się jako ten taki lekko szalony w miłości do Pana Jezusa, gotowy zrobić wszystko, żeby się z Nim spotkać.
Wyskakuje z łodzi, płynie do brzegu, bo Pan Jezus. Nie? To jest człowiek, który naprawdę cieszy się, głęboko cieszy się tym, że mógł spotkać Jezusa, że oto to, co wszystko, co się gdzieś było zapowiedziane, cały ten temat zmartwychwstania, że okazało się to prawdą. On chce być pierwszy. On chce być u Pana Jezusa pierwszy spośród nich. On chce dotknąć, zobaczyć, przywitać się. Daje wyraz tej wielkiej radości ze spotkania. To jest drugi taki moment, w którym widzimy Piotra działającego. I wreszcie ten taki trzeci szczególny moment to jest ta rozmowa, która się toczy z Panem Jezusem. Ona pokazuje po pierwsze, że Pan Jezus też widzi w Piotrze kogoś, kto ma przewodzić. On widzi w Piotrze tego, który jest zdolny swoim entuzjazmem, swoim charakterem pociągnąć za sobą innych. Ale jednocześnie pokazuje Piotrowi, co jest kluczem do tego, żeby to jego przywództwo miało sens i żeby to jego przywództwo prowadziło tam, gdzie trzeba. To trzykrotne pytanie, Piotrze, czy ty mnie miłujesz, czy ty mnie kochasz? Zauważcie, zawsze jest zakończone paś owce moje, paś baranki moje, nie? Jeżeli chcesz być tym, który przewodzi we wspólnocie moich uczniów, jeżeli chcesz być tym, który będzie pasł owce na moje owce, to przede wszystkim musisz mnie kochać. I to, co pokazujesz, kiedy wyskakujesz z łodzi, ta twoja szalona miłość do mnie, ona musi ci towarzyszyć każdego dnia. Tylko wtedy będziesz pasterzem. Jeszcze to zakończenie, które mówi proste, pójdź za mną. Bo to jest tak naprawdę klucz, wyznacznik tego, co ma robić Piotr. Piotr ma iść za Panem Jezusem, Piotr ma Go kochać, bo tylko wtedy będzie prowadził uczniów we właściwym kierunku. To nie jest tak, że Piotr ma robić po swojemu. Piotr ma iść za Panem Jezusem. On ma być tym, który idzie za Nim, jest pierwszy w miłości do Niego i dlatego inni mają za Nim chodzić. Owszem, ma się cieszyć jakimś swoim osobistym autorytetem, ale ten autorytet jest uświęcony miłością do Pana Jezusa i gotowością do pójścia za Nim. To, wydaje mi się, jest taki najpiękniejszy wyznacznik tego, kim ma być Piotr. I szczerze powiedziawszy, gdybym miał możliwość powiedzieć to kardynałom przed konklawem, to chyba właśnie to bym im powiedział.